Została nią Monika Pokorska z numerem dwanaście. Monika pochodzi przecież z Wolsztyna. Ile razy mijaliście się z nią na ulicach? Być może razem chodziliście do szkoły. Być może ściągaliście od niej na kartkówkach. Nie wiadomo. Miss Świata Parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć internetu, przypominam, została Monika Pokorska. W nagrodę otrzymuje wysokiej klasy aparat cyfrowy fundowany przez starostę wolsztyńskiego Ryszarda Kurpa. To jest duet, co? A także, drodzy Państwo, dostanie kolejną nagrodę. Teraz zapraszam oczywiście, wręczy ją osobiście starosta, pan Ryszard Kurp. Panie Ryszardzie, czy jest pan zadowolony?
Myślę, że jeśli można taką nagrodę wręczyć Wolsztyniance, to moja radość jest podwójna. Dziękuję bardzo organizatorom za zaproszenie. A wszystkim finalistkom życzę wiele, wiele szczęścia i radości.
Dziękuję bardzo. Mam wrażenie, że jesteście zadowoleni. Drodzy Państwo, zbliżamy się. To już bardzo ważny tytuł, bo druga wicemiss świata parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć. Ja tak się przysłuchuję właśnie, komu kibicujecie. Drugą wicemiss świata parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć została. Pochodzi z miejscowości Ujazd. Justyna Flis z numerem jedenaście. Panie i panowie, brawa dla Justyny. Druga wicemiss świata parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć. Justyna, serdecznie Ci gratuluję. I bardzo jeszcze raz serdecznie proszę o brawa dla Justyny. Justyna w nagrodę otrzymuje komputer multimedialny typu laptop. Nagrodę wręczy, bardzo serdecznie zapraszam na scenę, pan Marek Zbrojski, dyrektor Biura Strategii P K P Cargo S A. Pan Marek spełnił swój obowiązek jako juror, ściągnął już okulary słoneczne i wręcza w tym momencie ten oto komputer multimedialny, nagrodę specjalną dla Justyny. Szepcze coś na ucho, oj, oj, oj. Panie Marku, dziękuję. I jeszcze raz serdecznie gratuluję Justynie. Moi drodzy, dwa tytuły. Wicemiss i Miss, którą poznacie już za chwilę. Wicemiss Świata Parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć została Została Marzena Czarniakowska z Olsztyna z numerem pięć. Marzena, wicemistrz świata parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć. Należą jej się brawa, moi drodzy. Nagrodę otrzymuje komputer multimedialny fundowany przez Bartosza Wachowiaka, współwłaściciela firmy Wachowiak, która jest jednym z największych eksporterów. To już mówiłem, wołowiny halal i skór wołowych w Polsce, ale serdecznie nie, nie ma pana Bartka. Pana Bartosza już nie ma. Robi zdjęcia, rozumiem. Ale bardzo serdecznie oczywiście proszę o wręczenie tej nagrody właśnie panią. No już nie ma, nie ma rąk. Może ktoś z państwa chce zabrać ten komputer i wręczyć osobiście. Ufam, że to zrobicie oczywiście. Dobrze. Panie i panowie, możemy się uspokoić, ponieważ przed nami ten najważniejszy tytuł. To przecież po to się dzisiaj spotkaliśmy, żeby właśnie ogłosić, która z pań zdobędzie tytuł Mistrz Świata Parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć. Panie i panowie, jurorzy zdecydowali i wybrali Miss Świata Parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć. Została nią? To może być niespodzianka, sądząc po tym, co krzyczycie i co wykrzykujecie. Ewelina Kleszczyńska z numerem dwa! Panie i panowie, Miss Świata Parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć. Ewelina Kleszczyńska z Żar. Nagrodę otrzymuje komputer ufundowany przez Andrzeja Rogozińskiego, burmistrza Wolsztyna, którego zapraszam na scenę. Ewelina wręcza bukiet. A ja bardzo serdecznie zapraszam pana burmistrza. Panie burmistrzu, być może słowo od siebie.
Pani Ewelino, bardzo serdecznie gratuluję w imieniu wszystkich wolsztynian, wszystkich gości zwycięstwa w dzisiejszym konkursie. Chciałbym pogratulować wszystkim finalistkom. Bardzo dziękuję organizatorom siódmego już konkursu za przepiękne promowanie naszego miasta, parowozów i wszystkich pięknych pań. Zapraszam do skorzystania z oferty Dni Ziemi Wolsztyńskiej, które się właśnie zaczynają. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie i panowie, przypominam, Miss Świata Parowozów Wolsztyn dwa tysiące dziesięć została finalistka z numerem dwa Ewelina Kleszczyńska. Zapraszam wszystkie finalistki. Będzie chwila dla fotoreporterów. Myślę, że naprawdę spisały się na medal. Brawa dla nich wszystkich. Wszystkie są finalistkami i zasługują na oklaski.